Witajcie moi mili. Dzisiaj chciałem poruszyć pewien e, temat. Otóż przy wymianie e, tłoka czy, czy cylindra e, zazwyczaj jest tak, że jak coś czujemy z tłokiem, a potem patrzymy się, cylinder jest w porządku. Następnie e, sprawdzamy łożysko igiełkowe, niby wszystko w porządku, e, ale powiem Wam, chcę Wam pokazać, e, bo mi się to zdarzyło po pięciu tysiącach kilometrów. Jakie się jest pustoszenie w cylindrze, w tłoku, gdy się sypnie łożysko igiełkowe. No zobaczcie, tyle mi zostało z łożyska igiełkowego. Tyle. A wiecie tylko dlaczego? Dlatego, że się go nie wymienia. E, szkoda po prostu. Niby wyglądał na w porządku. Zobaczcie. Widzicie? Niby wyglądało to na w porządku, no ale jednak się wysypało. Zobaczcie, główki to też powyłamywało. Widzicie? Prawda? Zobaczcie. Nie wiem, to jest... To jest masakra. Ale zobaczcie dalej. Co wam pokażę. Zobaczcie, jak wygląda tłok. Zobaczcie, przyglądnijcie się. Przepraszam za ostrość. O. Wam pokażę bardzo dokładnie. Już zobaczcie, to już się nawet się nic nie rusza. Jest zjechany, zatarty. Widać, jak to łożysko igiełkowe rozsadzało. Zobaczcie. Tutaj widzicie? O. Na tym to jeszcze jechało. <laughs> Najciekawsze było to, że ja obstawiałem e, łożysko igiełkowe i obstawiałem tłoka, że mógł się pierścień e, pęknąć i go po prostu gdzieś go tam miota. A się okazało, że tylko łożysko, a serwisy i inni jeszcze twierdzili, że to jest wina wału. A okazało się, że łożysko igiełkowe na korbie. Nie wiem, czy coś będzie tu widać, czy nie. Ale, ale to jest masakra.
Najbardziej to widać tu w tym miejscu. Czyli łożysko igiełkowe, nie wiem, wypadło jakoś tak dziwnie. Tak więc to ma bardzo duże znaczenie, jeżeli wymieniamy tłoka, czy same pierścienie. Wymieńcie od razu łożysko igiełkowe. Ja wam polecam. Naprawdę polecam wymienić to łożysko i nie oszczędzać na tym. Nie wiem, kupcie sobie łożysko za pięć, łożysko igiełkowe za pięć dych, jakiejś renomowanej marki. Po linii ja założyłem czterdzieści osiem złotych pięćdziesiąt groszy na dzień dzisiejszy. Dzisiaj mamy dwudziesty drugi szósty dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ale jak zacząłem oglądać, co tu się działo, to jest masakra. Do tego tłoka nic nie będzie. No i muszę wam pokazać tulejkę. Zobaczcie, jak ona wyrzeźbiona jest. To ja wam to przez światło pokazać. Zobaczcie. To wszystko łożysko, łożysko igiełkowe poszło, ale patrzcie, jak się wturlało się tutaj to łożysko, jak to musiało pracować. Jakiego, jakie temperatury dostało. Będzie to coś widać, czy nic? Nie, będzie, śmiało. Zobaczcie. To wszystko. I teraz wam pokażę cylinder. Jest kompletnie wyjechany. Kanały też. Zobaczcie, co się tu z kanałem dzieje. Tu. Tu. O. A do tego nie zobaczymy, ale zobaczymy to tu. Może jakoś to podświetlę, nie wiem. Nie mam tej drugiej lampy do podświetlania. Ale chcę wam pokazać.
Jest kompletnie zatarty. I to co mówiłem. Wydech mamy tutaj. To zobaczcie. To wszystko, to wszystko szło tutaj. Do strony wydechu. I dlatego było takie dzwonienie. I to wszystko wpadło do komory, ale wziąłem to wszystko powyciągałem. Tak więc e, zwracajcie uwagę na to, e, jak serwisujecie swoje sprzęty. Mam nadzieję, że to wyszło w miarę dobrze. Tak więc e, teoretycznie, jakby tak jak tak się patrzę na ten cylinder, teoretycznie jakby wziąć tym, nie wiem jak to się nazywa, e, i można byłoby, chociaż ja wam powiem taką sprawę, że to, że tak zajechało to wszystko, to aż tak wielkich dziur to tutaj ja nie czuję palcem. A zobaczymy to od góry. Od góry. Hmm, czuję, czuję takie, żeby szarpnięcia. Czuć takie wgłębienia, ale tu od, od spodu nic nie czuć. Tutaj właśnie tak macam sobie. Czuję, ale nie jest tak tragicznie. Aż takiej dziury nie ma. To czyli jakby, jak ja wezmę te wszystkie, mm, wszystkie kanały, bym poczyścił i delikatnie, delikatnie bym tylko musnął polerkę na tym, delikatnie, włożyłbym tłoka troszeczkę ciaśniejszego, yy, który po prostu by wszedł razem z pierścieniami i ten cylinder, w sumie tak sobie myślę, że można byłoby go jeszcze odratować. Zadziorów takich wielkich tutaj nie ma. W sumie to się topi cały tłok. Tu tylko, że widzę, że tylko polerkę mogę zrobić. Jeżeli, jeżeli ktoś takie coś miał i, i te zarysowania nie są głębokie, ani nie są głęboko wyczuwalne, To oczywiście można byłoby to jeszcze mm, nad tym pomyśleć. Bo tu widzę, że jest to do odratowania, bo kiedyś miałem taką sytuację, że miałem wyszarpaną tę dziurę, że była krecha taka, że normalnie szok. No i już wtedy nie było tej kompresji, nie miało być prawa tej kompresji, nawet jakby chwilę pochodził, a potem koniec. Tak więc yy, takie są, szanowni państwo, skutki niewymieniania e, łożyska igiełkowego. Tak więc e, jeżeli wymieniasz łożysko, łoży, przepraszam, wymieniasz cylinder, wymie-, czy wymieniasz samego tłoka, wymieniasz, tutaj jest, e, z pierścieniami nowymi, bo już z tego to już nie ma co, bo tu już jest wyhartane po, od uderzenia, stopione, widać jak to, widać, że to jest czarne, że to yy, popuszczało fajnie, chociaż to jechało, ale można się potem zdziwić, że jedziecie rozpędzenie, a tutaj gaśnie wam skuter, nie? Yy, co może być w tych czasach bardzo niebezpieczne, ze względu na to, że bardzo dużo osób trzyma się, jeździ na czyimś zderzaku, na czyjejś przysłowiowej dupie. Jak mi zgasł skuter w testach, to facet ledwo wyhamował. Ja go widziałem, bo się obejrzałem w lewo. A on mi stanął dęba. Stanął, po prostu się wyłączył i się shamował i tyle. Tak więc... Yy, yy, co mogę wam jeszcze dobrego powiedzieć? Tyle dobrego, że kupujcie łożyska igiełkowe markowe. No najlepiej markowe, no będziecie mieli. Nie zakładajmy łożysk tych samych, chociaż niektórzy serwisanci to robią, że wezmą palcem, przejadą, aha, rusza się to, wszystko fajnie, obejrzą, nic się nie dzieje, założą, a pięć tysięcy czy między pięć a sześć tysięcy kilometrów na godzinę robi się wam takie coś, co wam tu pokazuje, to, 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 to się w ogóle nie... To jest pomsty do nieba. Tak więc, szanowni państwo, jeżeli... Pamiętajcie, jeszcze raz powiem, wymieniamy te łożyska igiełkowe. Dziękuję bardzo wielkie za materiał, za obejrzenie tego materiału. Daj łapkę w gó-, daj łapkę w górę. Nie wiem, kto łap... O, tak, w górę daj. O, tak, łapkę w górę wielką. Yy, zasubskrybuj mój kanał, niech się niesie. Dziękuję wielkie. Do widzenia. Cześć!